Nie bluźnij, bo ci... Dobra. Oh my god, co się... Geluś,
Piękna lala zjawiskowa jest naprawdę urodziwa, jak modelka z Instagrama. Spędziłbym z nią resztę życia, jednym spojrzeniem rzuciła na mnie urok czarownica. Póki nie otworzyła swojego ryja, weź nie otwieraj ryja, proszę nie otwieraj ryja, już mnie wkurwia głupia cipa, proszę nie otwieraj ryja, weź nie otwieraj ryja, proszę nie otwieraj ryja, weź nie otwieraj ryja, proszę kurwa zamknij pysk.
Lewiatan. tysiąc dwieście złotych. Dobijesz mi.
Gdy bawię się świetnie. Nic już nie zmienię, bo jestem jaki jestem. Zarabiam papier, gdy bawię się świetnie.
W górę ręce, w górę, w górę ręce.
Nic już nie zmienię, bo jestem jaki jestem.